20. Jarmark Cysterski w Pelplinie uważamy za otwarty. Chwała!
Ale szybkość, doping, doping, brawa wielkie, wpadają już na metę. Mamy pierwszego, drugiego, trzeciego. Gorący doping dla tych młodych zawodniczek. 299, brawo! Pierwszy doping,
Pierwszy jarmark cysterski toczył się tak wokół konferencji naukowej, która związana była z 725. rocznicą przybycia cystersów do Pelplina. Wówczas pomyśleliśmy o tym, że tą konferencję należy w jakiś sposób dopełnić o elementy widowiskowe. I wówczas w moim gabinecie zapadła pierwsza decyzja o tym, żeby zorganizować jarmark cysterski. W podejmowaniu tej decyzji uczestniczyli i pani Alicja Słyszewska, i pan Jerzy Cisewski, i Jacek Ordowski. W zasadzie te wszystkie osoby z jarmarkiem w taki czy inny sposób dalej są związane. Oczywiście pierwszy jarmark był w porównaniu z dzisiejszym skromny, ale jego podstawowe elementy pozostały niezmienne. A więc był i korowód, były stoiska, było widowisko, inscenizacja historyczna. Ważnym elementem, który bardzo się sprawdził, było włączenie szkół i młodzieży szkół powiatowych w organizację stoisk. To na samym początku, zanim jarmark się rozwinął, pozwoliło ubarwić to wydarzenie. Przez wiele lat potem miło było patrzeć, jak jarmark się rozwijał, jak pojawiały się nowe, czasami zmieniały się różne elementy. Teraz jarmark jest na trwałe wpisany nie tylko w kalendarz pelplińskich, ale także i powiatowych, a myślę, że i pomorskich imprez. O tym, że się sprawdził, świadczą liczne rzesze turystów, które w tą trzecią niedzielę września przybywają do Pelplina.